This is a message from the Order.
Witam was bardzo serdecznie. Oh, what the hell was that? Witam was gorąco w Playhouse'ie. Ja nazywam się Johnny i gramy w Devil May Cry. Czy mamy coś do wydania? Nie bardzo. W sumie już robiliśmy zapasy, tak sobie teraz przypomniałam. O. Sztywna kamera, tego nie lubię.
I'm coming for you, Bob.
Bo szykuj dupę. Ne? Woo, yeah. O! Ach, musiał się jednak usunąć. Great.
Great.
<laughs> Działa. What the
What's going on there?
¿Qué pasa? Shit, prawie. Oż, kurde, nice. What the hell? Harpie, mhm. Show me what you got, babe. Oż ty łajzo. What? It was... O! Aha, tak myślałam. Ła! Muszę ją najpierw... A! Cicho!
No chodź tu, szmato. O!
Who's there? I know you're there. I can feel you. Who is it? I'll cut your head off.
Put your stick down. I'm not gonna hurt you. Unless you give me reason to.
Are you a prisoner of Mundus too?
No. I'm from upstairs. Now, can you tell me how to get to that tower?
A tower? Why?
Because I want to kill the demon that runs this show. Will you help me?
O, co on taki otwarty?
Yes. I can help. If you help me first.
Oprócz tego, że nie ma pół głowy, to też jest dziwne. O, czyżby? Okej. Trzy klucze ominięte, to spoko. Tak bardzo nie umieć, tak bardzo namić. No tak. Ale sporo dusz żeśmy zebrali. I to jest dobre. Sobie może coś nowego wrzucimy do... Tak się kurczę właśnie zastanawiam, jakby to zrobić. Czy może iść konkretnie w jedną broń i ją na maksa zupgrade'ować, czy też właśnie po kolei, tak jak do tej pory. Niech będzie. Kupmy nowe ciosy, a potem będziemy to wszystko upgrade'ować. Itemsy. Mamy zapas, także spoko. Także nie ma co dłużej czekać. Powiem wam szczerze, że chce mi się bardzo grać w DMC. Wciągnęło mnie, przyznaję się. Ach, no w końcu to DMC, aczkolwiek troszkę odbiega od poprzednich części.
Those flying bastards stole my eye. They torment me incessantly. I can't leave here without it. I'm trapped for eternity.
Okej.
Get me back my eye, and I'll take you to the tower.
Czyli ty jesteś składany, tak? <laughs> Co kurwa, Robocop?
Over here! Flying bastards! Come!
Te harpie nie są takie złe, chyba że przyleci coś innego. Nie, okej. Tylko wkurwiające.
Go! Follow them! Find their nest!
Wow. Chętnie spróbowałabym tam dolecieć. <laughs> Tak, jasne. Okej.
Yeah, that's it. Lead the way.
Nie. Nie gonimy, nie gonimy za nimi tak od razu. Chciałabym, kurde, znaleźć jakiś klucz. Tak bardzo chcieć, tak bardzo nie umieć, nie móc. O!
Little bastards.
Co ja robię? O! Chyba że to nie bonus. <gasps> O, o. <laughs> O, gdzie jestem? Aha, okej. Prawie się przebiłam, kurde. Spróbujmy jeszcze raz. No ach, tak, trzeba się najpierw wybić. A, zbam. Prawda, nie mam pojęcia, jak się tam dostać. No. Johnny, Johnny, co ty robisz? Normalnie. <laughs> Nie ma sensu.
Jakie jeszcze ciosy mamy w powietrzu z kosy? <laughs> Spróbujmy. Kurczę. No i kurde, co ja mam lewitować? Zapewne wszystkie ciosy takie miotane bronią by załatwiły sprawę. No ale... <laughs> Dobra, <laughs> nie będę musiała wydawać kasy na zdrowie. Ale to mały bonus.
There you are. Whoa!
Metro! <laughs> Nie, ja się muszę tam wrócić jeszcze obczaić co nieco. W sumie to nic nie ma oprócz tej jednej ściany do rozwalenia. Okej. Aha, czuję, słyszę duszę. Czy mi się tylko wydaje? Pytanie, w jakich częstotliwościach jeżdżą te pociągi? Czy jakoś mi grozi, czy nie? <laughs> Muszę się pchać wszędzie, tak. Dokładnie tak. Okej. Ten pociąg to mógłbyś po mnie wysłać. Ładna kolejka. Fuck. O! Okej. Nie dobiegłam. Aha, myślałam, że...
Flying bastards!
Ktoś mi powiedział.
You wanna fight?
O. Mhm.
Oh yeah! Give me more. Shit! <laughs> Leci! Bitch, please. More. To było. To mi się podobało. <laughs> Okej, rozejrzyjmy się. One wleciały tutaj, nie? Może coś wreszcie znajdę. Jest! <laughs> Tylko żeby to było coś naprawdę... No nareszcie. Kurde. Okej, teraz mam jeszcze jeden punkt, także muszę pamiętać, żeby już wmiotane jakieś ciosy zainwestować. 5 na razie, kiepsko. Bardzo kiepsko. I to wszystko. Może tam dalej jeszcze coś... Nie, nie zapowiada się. Nope. Okej.
<laughs> No kurde. Okej, dobra. Bo zanim nam zajmie to za dużo czasu, nie chcę was już zanudzać. <laughs> Dzięki za oglądanie. To było 14. spotkanie. 14? A może nawet więcej? Nie, chyba 14. <laughs> W każdym razie miłe spotkanie z DMC Devil May Cry. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. Cześć i do następnego razu w Playhouse.